Was w trzeciej odsłonie. Pokażę Wam jak szybko można namalować ten obraz impresjonistyczny. Oglądaliście obraz Van Gogha. Zobaczcie, po prostu grubym, grubym pędzlem, prawie że farba rozłożona w sposób w sposób taki niedbały, ruchy szybkie. Kładziemy sobie kładziemy sobie po prostu farbę na kartce papieru. Myślę, że Van Gogh właśnie tak, że farby nie żałował i właśnie w ten sposób te jego prace powstawały, tak? Także mamy tutaj. Zostawiamy to do wyschnięcia. Ja mam przygotowaną już wyschniętą pracę i teraz namalujemy wazon. Też taki. Y Grubo nakładamy farbę. Kontrastowe barwy. Można sobie oczywiście po pomóc, jak ktoś nie, nie bardzo może sobie okrągły wazon namalować, może sobie namalować i y, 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 odrysować kształt. Nie bójcie się łączyć kolorów, żeby to się po prostu tutaj nam grało, tak jak u impresjonistów. I użyjemy dzisiaj ołeczek do, do uszu albo kosmetycznych. I zrobimy sobie bukiet wiosennego bzu. Ktoś chce oczywiście może pojedynczymi e, również. Kiście malujemy. No, i brakuje nam oczywiście liści, więc grubo farbę, jak widzicie, możemy ją w ten sposób nakładać w cieniu trochę czerwonego. Jak nakładamy, widzicie to jest, że grubo kładziemy. to jest farba akrylowa. Możemy oczywiście użyć farby plakatowej, ale aż tak dobrze się wtedy nie zachowa. Tutaj możemy, zobaczcie, żółty kłaść obok zielonego do tych liści. Nie, nie bać się tych kolorów. To będzie oczywiście długo schło, ale wyschnie Wam i obraz będzie. Gotowy? Gdzie nie gdzie wkładamy jeszcze tutaj zieleń? żółty z zielenią rozjaśnia tą zieleń. Tutaj jest obraz namalowany w taki sposób tutaj troszeczkę. Proszę bardzo, można namalować go w ten sposób. W każdym razie obrazy impresjonistów robią wrażenie, a, a malowane są właśnie w taki dosyć pośpieszny sposób. Dziękuję Wam, życzę powodzenia.